O wysokiej cenie schodów, które robię, klient bardzo szybko zapomni, a wysoka jakość zostanie mu na długie lata. Te schody były robione prawie 4 lata temu. Przyjechałem je przejrzeć, no i w zasadzie nie mam co robić. Bardzo lubię robić schody angielskie. Zobaczcie, jak fajnie wygląda tego rodzaju podstopień. To jest taka nakładka na podstopień techniczny. Podstopień techniczny jest skręcany, sklejany, a piękna nakładka. Nie dość, że fajnie dolega do grzebienia, to jeszcze świetnie, świetnie wygląda. A zobaczcie, tu jest taki krępunek.